Wypadek polskiego Leoparda dwa. Ten tydzień jest jakiś pełen takich dodatkowych tematów. Dzisiaj kolejny z nich, czyli wypadek, o którym dowiedzieliśmy się kilka dni temu. I tutaj można by powiedzieć, stało się, to się stało w czasie ćwiczeń, w czasie treningu, zwłaszcza tego przyspieszonego, to coś normalnego. Tylko że niestety, po pierwsze, te zdjęcia nie powinny nigdy wypłynąć. W obecnej sytuacji daje to tylko pożywkę dla propagandy rosyjskiej oraz dla takich pożytecznych idiotów, którzy ten temat odwracają do góry nogami i w ten sposób chcą, chcą pokazać, chcą okazać, że nie powinniśmy w żaden sposób wspierać Ukrainy w jej wysiłku obronnym. Tutaj oczywiście takie grzanie tematu jest niewłaściwe, ale skoro wszyscy duzi, czy też o wiele więksi ode mnie się tym tematem zajęli, i to najczęściej, co ciekawe, w bardzo, bardzo fajny, pozytywny sposób, pisząc, że stało się, to się stało. Takie rzeczy się zdarzają i gdyby ludzie wiedzieli naprawdę, co się dzieje na poligonach i do jakich rzeczy tam dochodzi cały czas, byliby naprawdę zdziwieni. A tutaj doszło do wypadku, wypadku, który, tak jak powiedziałem, się zdarza, zwłaszcza kiedy chcemy wyszkolić kogoś w czasie kilkukrotnie, tak realnie, kilkukrotnie szybszym niż można powiedzieć, robi się to normalnie. Nie mówiąc o tym, że czołgiści przesiedli się z czołgów dosyć, można powiedzieć, słabych na czołgi o wiele, wiele lepsze. Ten Leopard dwa A cztery naprawdę jest czołgiem bardzo dobrym, chociaż ma braki w opancerzeniu, no ale ci, którzy mnie oglądają, o tym doskonale wiedzą. Ale doszło do wypadku, w wyniku którego oczywiście szczęśliwie nikomu się nic nie stało. Doszło do uszkodzenia naszego Leoparda dwa A cztery. Po prostu wyrwało wieżę z pierścienia. Czołgi są bardzo duże, bardzo silne, no i jeśli dwa się zderzą, może do czegoś takiego dojść. Nie jest to strata bezpowrotna, ten czołg zostanie naprawiony i naprawdę takie rzeczy dzieją się na poligonach często, o wiele częściej niż nam się wydaje i dochodzi do naprawy, do oficjalnych napraw takich uszkodzeń, często też do takich troszkę mniej oficjalnych, jeśli mogę tak powiedzieć, napraw uszkodzeń. I tutaj słynny filmik Andrzeju to się wyklepie, to jest naprawdę mały pikuś do tego, co się dzieje. Chodzi o coś innego. Tak jak powiedziałem, te rzeczy nie powinny w ogóle wypłynąć. Ci, którzy opublikowali Zrobili te zdjęcia i się nimi podzielili. Powinni oczywiście no, za to odpowiedzieć. To jest jednak pożywka, tak jak powiedziałem, dla propagandy nam wrogiej i dla pożytecznych idiotów i osłów, że tak się wyrażę. Oczywiście z całym szacunkiem do tych bardzo inteligentnych zwierząt, jakimi są osły. Tutaj, żebyśmy się zrozumieli. Lubię zwierzęta. Niektórzy już nawet powiązali mnie z pewnym kanałem, który również należy do mnie. Wracajmy do sprawy, ponieważ znowu się rozgadam. Zdarzają się takie rzeczy i jest to cena, bardzo niska cena, jaką płacimy za zapewnienie, można powiedzieć, bezpieczeństwa naszemu państwu. Teraz powiem coś, co wielu osobom się nie spodoba, może troszkę nie na miejscu, ale najlepiej walczyć o bezpieczeństwo, o pokój w swoim kraju, na terenie nie swoim i nie swoimi ludźmi. I wykorzystywać tylko na przykład do tego pieniądze. Tutaj walczymy o nasze bezpieczeństwo, o nasz pokój z naszym najbardziej realnym, rzeczywistym zagrożeniem i to niestety nie tylko teoretycznym. Na terenie Ukrainy Ukraińcy przelewają krew, a my, ponosząc oczywiście koszty finansowe, polityczne, chociaż politycznie na tym wychodzimy bardzo dobrze, no ale gospodarcze i finansowe, jednak walczymy w ten sposób, no nie my bezpośrednio, ale ta walka jest przeprowadzana i dzięki temu nasze bezpieczeństwo jest lepsze, poprawia się. Osłabienie naszego przeciwnika tylko wydając pieniądze jest czymś bardzo, bardzo fajnym. Już tu nie mówię, że większość tego sprzętu, który przekazujemy i tak w ciągu kilku lat powinien być zamieniony. On powinien być wymieniony już kilka lat do tyłu, dobrych kilka lat do tyłu, ale te procesy po prostu przyspieszyły i to, że na przykład ten Leopard będzie musiał być naprawiony, to niewielka cena. Wiele osób patrzy na tego uszkodzonego leoparda i o Boże, co to się stało, wykorzystują nas i się rozbijają naszymi czołgami. Szkolenie to szkolenie, do wypadków dochodzi, niestety to jest coś normalnego, ale <laughs> zapominają, że my przecież wysyłamy te leopardy, żeby walczyły i niektóre z nich zostaną zniszczone. Tak to wygląda, niestety. Najważniejsze, że nie zostaną zniszczone na terenie naszego państwa i nie zostaną tutaj, niestety, bo najprawdopodobniej tak będzie, tutaj musimy być realistami, krew nie zostanie przelana z naszej strony. Bardzo nieładnie to brzmi, bardzo brzydko to brzmi, ale jednak lepiej, żeby nasz sprzęt, nasze czołgi walczyły, zwiększały nasze bezpieczeństwo. Jeszcze raz powtórzę, nie na naszym terenie i żeby to nie była przelewana krew Polaków.
Brzydko to brzmi, ale taka jest prawda. Płacimy naprawdę niedużą cenę w porównaniu z Ukraińcami, jeśli chodzi o zwiększenie naszego bezpieczeństwa. Cały czas zapominamy, że ponad rok temu prezydent Rosji Władimir Putin powiedział, że tutaj Polska powinna niejako wylecieć z NATO i wrócić do strefy wpływów właśnie Rosji. Wiemy, jakby to wyglądało dla tych, którzy są fanami Rosji. No, to jest chyba oczywiste, że wystarczy wsiąść w samochód, w pociąg, w samolot i do widzenia. Jak tam jest tak dobrze, no to najlepszym wyborem jest tam jechać. Jeśli uważasz, że tam jest lepiej, tam byłoby ci lepiej, czy też gdybyśmy byli w sferze wpływów Rosji, byłoby ci lepiej, no to najlepiej na własnym przykładzie spakować się, zabrać swoją rodzinę, nie samemu, całą swoją rodzinę i jechać tam. To tutaj nie widzę najmniejszego problemu. Jeśli ktoś, komuś brakuje odwagi, to myślę, że na pewno są takie organizacje, które by mu pomogły wyjechać tam i myślę, że i mieszkanie, i wyżywienie będzie dożywotnio. Jak pewnego pana u naszych sąsiadów na Białorusi. Chociaż Białorusini to odrębny temat, ponieważ to wspaniali ludzie, niestety władze mają jakie mają. Ale tego nie będziemy dzisiaj poruszać. Wróćmy do tego leoparda, ponieważ ostatnio te moje filmy są takie troszkę rozgadane, mniej techniki, mniej tych rzeczy, które powinny być na kanale, ale niestety zbyt dużo się dzieje. Jeszcze raz. Bardzo źle, że ten, bardzo źle, że te informacje wypłynęły. Bardzo źle, że te zdjęcia się pojawiły. Bardzo jestem zadowolony z reakcji polskich mediów i bardzo jestem zadowolony, że nasze wojsko zachowało się normalnie. Jednak po latach takiego niezbyt dobrej komunikacji ze strony wojska, tak to ujmijmy, i ona teraz też nie jest taka, jaka powinna być, tutaj od razu to powiem, ale jednak zaczyna się poprawa. To bardzo ważne. Fajnie jakby to dalej postępowało. Wojsko po prostu powiedziało tak, stało się takie coś, nikomu się nic nie stało, czołg jest obecnie, można powiedzieć, w przeglądzie. Zobaczymy, ile będzie trwała naprawa. Jest do naprawienia, teraz już wiemy i oczywiście będzie wyremontowane i będzie dalej u nas służył. A znając życie, Kiedy dotrą do nas na przykład Abramsy czy też K dwa, pójdzie na wschód i bardzo dobrze. Dla tych, którzy uważają, że nie powinny tam iść, tak jak powiedziałem, droga otwarta, uważasz, że tam jest lepiej, to znaczy w Rosji, proszę wyjechać. A dla tych, którzy na przykład nie lubią Ukraińców, twoje prawo, ale jak to się mówi, wróg twojego wroga powinien być twoim przyjacielem. A tutaj Rosja stanowi jednak o wiele większe zagrożenie niż chyba nawet ci, którzy nie lubią Ukraińców, są w stanie to przyznać, niż Ukraina. Więc osłabianie potencjału naszego największego wroga chyba leży w naszym interesie, prawda? Dla tych, którzy tak nie uważają, niech może to przemyślą jeszcze raz. I dzisiaj ten wypadek polskiego Leoparda dwa P, przepraszam, nie P L, tylko Leoparda dwa A cztery, to nie był P L. I miejmy nadzieję, że kiedy będą go remontować, to przy okazji go doprowadzą do tego standardu P L. To by było coś bardzo, bardzo fajnego. Ten standard naprawdę jest nam potrzebny. Szkoda, że tak późno. No ale kiedy mówimy o naszym wojsku, to można by tak mówić. Szkoda, że nie dziesięć lat temu, szkoda, że nie pięć lat temu, szkoda, że tak mało, no ale wszyscy wiemy, że niestety tak było. Chociaż i tak lepiej niż w marynarce. Ale marynarka też w końcu zaczęła się ruszać. Przynajmniej na Twitterze. Tutaj ich konto naprawdę potrafi zrobić dobrą robotę. Ogólnie też muszę swojego Twittera odgrzać, ponieważ jest, a tak jakby go nie było. Zapraszam. Marcin Pasierb. Może dam linka, może w końcu będę tam coś pisał. Jeszcze raz, od początku. Doszło do wypadku. Leopard zostanie naprawiony. Miejmy nadzieję, że od razu zmodernizowany do odpowiedniej wersji, czyli do wersji P L. Nikomu nic się nie stało. Takie rzeczy się zdarzają. Źle, że to wypłynęło, ale przejdźmy, do te, przejdźmy z tym do porządku dziennego. To nie jest coś, co... To nie jest koszt tak wysoki, jak na przykład koszt przekazania leoparda, kraba czy innych rzeczy. Tutaj miejmy nadzieję, że te koszty szkolenia nie są tylko ponoszone przez nas, ale również przez inne państwa, w których interesie jest wolność, niepodległość, niezależność od Rosji czy od jakiegokolwiek innego państwa, umiłowanie do praw człowieka i traktowanie ludzi w normalny sposób, nie w taki, jaki możemy oglądać na terenach zajętych przez Rosję.
Czyli przechodzimy do codzienności. Pamiętajmy, że straty po stronie ukraińskiej są cały czas. I takie coś to jest nic. I jeden uszkodzony czołg to jest nic za zwiększenie naszego bezpieczeństwa. To jest, to powinno być dla nas najważniejsze. Bezpieczeństwo nasze, naszych rodzin, naszych przyjaciół, naszych znajomych, naszych sąsiadów, całego naszego otoczenia. A wzrost tego bezpieczeństwa jest obecnie realizowany przez Ukraińców. I oczywiście nie możemy wszystkiego niejako przerzucić na nich. My też musimy w bardzo mocny sposób walczyć o tą niezależność, niepodległość, prawa człowieka, w cokolwiek byśmy nie mówili. Na przykład modernizując nasze wojsko, na przykład wiedząc, jakiego państwa jesteśmy obywatelami, no i że to jednak dla dobra nasz, na nas wszystkich, ponieważ chyba niektórym się troszkę pomyrdało i zaczynają uważać, że w objęciach Rosji byłoby nam lepiej. No ale droga wolna, <laughs> nie ma problemu. Na pewno przyjmą cię z otwartymi ramionami, a jeśli jesteś mężczyzną pomiędzy osiemnastym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia i masz przynajmniej jedną nogę i jedną rękę, to myślę, że wojenkomaty na pewno z otwartymi ramionami na ciebie będą czekały. I wtedy zrozumiesz, jak wygląda ruski mir. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.